czternastego kwietnia w Urzędzie Gminy Lubrza odbyło się spotkanie Gminnej i Powiatowej Komisji Budżetowej, podczas którego omawiano modernizację infrastruktury drogowej.
To jest taka nasza tradycja wywodząca się z poprzedniej kadencji, że organizujemy wspólne spotkania komisji budżetowych w poszczególnych gminach z Komisją Budżetową Powiatu. No i one są te spotkania po to, żeby ustalić, co jest, jeśli chodzi o tematy powiatowe, najważniejsze i, i najbardziej oczekiwane w gminach. No bo z perspektywy powiatu wcale ta droga, o której myślimy, nie musi być najważniejsza dla mieszkańców gminy. Stąd sprawdziło się to w poprzedniej kadencji, kontynuujemy to teraz. Współpraca z gminą Lubrza dobrze się układała. W poprzedniej kadencji sztandarową inwestycją była droga do Przełaz. Kilka miesięcy temu skończyliśmy tutaj taki też bardzo oczekiwany odcinek za Lubrzą w kierunku Staropola. Przekazujemy sobie drogi, załatwiamy wzajemnie pieniądze, wspomagamy się finansowo. Myślę, że jest szansa na nowe przedsięwzięcia w tej kadencji i o nich chcieliśmy właśnie teraz porozmawiać.
Wspólne posiedzenie Komisji do Spraw Budżetu zarówno powiatu świebodzińskiego, jak i gminy Lubrza, dzisiaj mające miejsce u nas w Lubrzy, no jest takim wydarzeniem i fajnym spotkaniem. Myślę, że no przede wszystkim infrastruktura drogowa, która nas łączy i właśnie polega na tym, żeby to nas łączyło, a nie dzieliło, bo główne arterie wiodące przez teren gminy Lubrza to są drogi powiatowe, ale od wielu lat współpracujemy i nasz udział pomaga w realizacji tych zadań, żeby te drogi były lepsze. Mamy kilka dróg, o których rozmawialiśmy. Myślę, że to podczas tego spotkania wypłynie i to są zadania numer jeden w naszych kontaktach właśnie ze starostwem. Wielokrotnie na ten temat z panem starostą Zbigniewem rozmawialiśmy i myślę, że kwestia tylko no, środków, które się pojawią, bo wiadomo, że bazujemy na środkach zewnętrznych. Oczywiście udział własny jest zapewniony, ale muszą być środki, te główne środki to są zewnętrzne i to nas zawsze, że tak powiem, wzmacnia i pomaga nam w realizacji tych trudnych zadań, trudnych i drogich zadań, bo drogi, infrastruktura drogowa to, to są drogie przedsięwzięcia, więc tu jest potrzebna konkretna kasa, a na taką liczymy, że ona się pojawi.
Staramy się w gminie, w naszej gminie jak najbardziej poprawiać drogi, tą infrastrukturę drogową. W planach mamy ścieżki rowerowe, wykonanie ścieżek rowerowych właśnie z porozumieniem ze, staro, ze starostwem, dlatego też jest dzisiaj te spotkanie. Pieniążki, pieniążki pozyskujemy z funduszy, z dotacji unijnych i tam zawsze szukamy, staramy się jak najwięcej szukać tych, tych, tych pieniążków. Głównie cel spotkania był właśnie o, odnośnie dróg i infrastruktury ca, całej drogowej. Także mamy tutaj w planach, mówię, ścieżkę rowerową y, Lubrza, kierunek Boryszyn, Boryszyn, y, kierunek Sieniawa i z takich ważniejszych y, chcielibyśmy tutaj w deklaracji porozumienia, która była podpisana w tamtym roku, poprawić, naprawić, wykonać remont drogi tutaj ulicy Świebodzińskiej gminy Lubrza i następnie do, do, do autostrady, a w następnej kolejności skrzyżowanie Bucze do, do miejscowości Bucze.
Dzięki wieloletniej współpracy samorządów możliwe są kolejne inwestycje, które realnie wpływają na jakość życia mieszkańców. Spotkanie Komisji Budżetowej to kolejny krok w stronę nowoczesnej i bezpiecznej infrastruktury drogowej na terenie powiatu świebodzińskiego.